Siemanko, siemanko, ja jestem Oliwier. Dzisiaj będziemy sobie grać w LEGO Brawls, czyli tą grę, która mówiłem, że będzie może konkurować z Rubber Bandits. Troszeczkę mi nie było, wiem, przepraszam was za to. Musiałem sobie troszeczkę przemyśleć niektóre sprawy, musiałem też coś tam popoprawiać, więc no, troszeczkę musiałem. Dobra, więc jak widzicie, troszeczkę pograł i jedynie co to zrobiłem samouczek i od razu weszłem do gry i dostałem 20 jakichś brawlerów, ale ciul mnie to obchodzi. No. Więc sprawdźmy. Nie, znaczy grałem, nie? I na przykład ja mam podpiętego pada, nie? Mam podpiętego jakby pada. Bo wiem, że na przykład klawiaturą to się nie da w to grać, serio. Bo, uwaga, gdy grasz padem, znaczy klawiaturą, to na przykład nie masz skoku pod spacją, nie? Tylko masz pod W. Zupełnie w jakiś krak przeglądarkowy. A właśnie, zapomniałem powiedzieć, więc jeśli ta gra okaże się hałowa, to ją zwracam za moje piękne 9 zł. No bo ta gra była na jakiejś przecenie. W sumie się nie dziwię. I tak by ją nikt nie pokupił. No i dodatkowo jeszcze patrzyłem na recenzję na Metacritic i o Jezus Maria, nigdy nie wiedziałem, że gra Lego ma aż takie słabe wyniki. I to serio! Aż tak, wylejmy innych brawlerów. Ok, a ja wyglądam jak, nie wiem, smokorycerz. Dobra, wait, a co to? A. No jedź. Co to? No co to jest jakiś... Nie, pa. Jakie to dziwne. Pa, Rzeczka, zobacz. Tu się skacze, nie? A tu? Widzicie? O, rakietę mam. Torpedy lecą. Kolejne torpedy. Jak tu się tak dziwnie gra, nie? Dobra, S, jeden pokonany. O Jezus. Kuń. Nie, nie, nie. Jezus, sam się pokonał. No, zagramy sobie takie dwie rundy. I w ogóle, jak wam mija dzionek? Nie wiem, kiedyś mówiłem to pytanie. O Jezus. No, jak wam mija dzionek? Spica, co? W ogóle bardzo wam dziękuję za fajny odbiór poprzedniego filmu, naprawdę, bo mało osób, szczególnie na polskim YouTubie, nagrywa tą grę, a troszeczkę dla mnie jest niedoceniana Rubber Bandits. Strasznie jest niedoceniana przez to, że w sumie nawet nie wiadomo dlaczego. Nie dlatego, że nie wiem, ma taką fizykę? Co to? Aha, to tak strzela, bo tak. Dobra, jedziemy z pojazdem. Dobra, jednego pokonałem. Nawet dwóch pokonał. Hopa. Ło.
Wow, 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 wow. Jakie to jest takie dziwnie kanciaste to granie jakby. Nie, nie ma tu, masz tylko jakieś power-upy i tyle. Nawet nie wiem, czy jedną rundę sobie jeszcze nie zagram. Bo jeśli tak to ma wyglądać. I w dodatku tu nie ma żadnych innych gier, na przykład, nie wiem, nie ma multi, znaczy nie, kampanii jakiejś, nie wiem, coś takiego. Po prostu to jest zwykła gra. To troszeczkę dla mnie jest słabe. Ale jako tako, to nie. Ja cię. No, aha, nic mi dało z boksa. A co? Aha, emotka są. <laughs> Emotka i nic. Ile ja mam w ogóle tego? Ja jestem pomarańczowy, nie? Tak, ja mam najwięcej killi, ale ktoś mnie zaraz przegoni, zielony. Dobra. Jeden nie żyje. W dodatku tu nie ma jakichś, wiecie, że ten ma najlepszą moc i tak dalej. Co troszeczkę jest dobre, ale też troszeczkę nie. Jezu. O Jezu. Rumak. Ja dwóch zabiłem. Ej, ale ktoś mnie przegoni. No nie. O, dobra, szybko. Deska, deska, deska. Nie ma. W ogóle też za niedługo będzie film z Cluster Trucka, bo myślę nad... Jak przegrana? Przecież remis jest. No, ale no przecież ja miałem tyle samo punktów, co ty. Ale dziadostwo. O, jestem drugi przynajmniej. Awatar Kai. Czekajcie. Czekajcie. A to są śmierci nasze, czy jako kile? O, awans dostałem! Jej, jestem w srebrze! Jej! O, co to? Odblokowałem coś. Kol. Kol ze smoczą mocą. Pojawia się nowy czempion. Pojawił się. Czempion. <clears throat> Pojawił się nowy czempion, czempion nadchodzi. No to co to? Co to za szampon? Znaczy czempion. Przybył. No to... Okej. A co ja mogę go... Ty nie mogę nic klikać. O, dobra już. Ale... Aha, a to mi narzuciło go. Nie. Spróbujmy nim zagrać. Nie wiem. Na razie ta gra to dziadostwo. Nie wiem jeszcze. Zobaczę, czy w OBS-ie wam wszystko dobrze gra.
Wszystko gra, dobra. Też ja nie myślę, czy zrobić 15 minut z tym badziewiem, a później tego z Minecrafta. Bo to jest ściek, gniot, nie wiem, dziadostwo, bubel i nie wiem, jak jeszcze inaczej powiedzieć no to. Serio, tego się nie da grać. Nie da się dobrze w tym grać. Bo na przykład w innych to jest fizyka, taki bijatyka, żeby po prostu bardziej mieć fajnie, fajnie mieć, nie? Chodzi mi o to, że po prostu lepiej się patrzy w ten czas, nie? Na przykład grasz w takie Rubber Bandits, a tam na przykład, nie wiem, a tam na przykład fizyka i na przykład latasz, albo coś takiego. A tak to nie wiem. No niby są mapy, są takie mapy, postacie, kustomizacja, no ale <sighs> trudno mi powiedzieć coś o tym. O kurde, ale to bije. Płyta. Fajnie, fajnie. Ty, ja wszystkich rozwalam sobie tak. Leczenie. Jezu, jakie to mocne jest. Pa, on nie może nic zrobić. Kolejny. Ja cię. I w ogóle, nie, ja sobie ostatnio tak patrzyłem, kto tak nagrywa też Rubber Bandits na polskim YouTubie, nie? Chyba nikt. Czy mniejszość. Więc może jestem jedyny w Polsce, albo z mniejszości. Gitara. No i co zrobiła taka gitara? No i tak zaraz zginę. Bo nie umiem trafić pizzy. Gitara. Okej, i co ta gitara robi? Nie leczy mnie. Okej. Aha, odpycha przeciwników. Dość ciekawe, nie powiem. Ciekawe. Energy Nia. W ogóle ja z Lego już chcę mieć mało wspólnego. Znaczy w gry nadal będę grać, bo ostatnio mam jakiś taki, żeby sobie pokupować te gry Lego, ale tak to naprawdę... Jak patrzę na ceny Lego, to normalnie nie wiem. Kiedyś pamiętam, jak się za 120 zł szło do jakiejś, na Allegro i tam było takie ceny, że normalnie mogłeś z trzema zestawami wyjść za 40 zł. A teraz... O, pistolet. Nie ma tu jakiejś przeciwników? W ogóle widzę, że Fortnite się gorzej przyjmuje na YouTubie, więc tak myślę, że o Jezu, pa. A tu w ogóle większe to są jakieś boty. Pa. Nie powiedzcie mi, to są gracze. Przepraszam, bo troszeczkę mam katarek, bo wiecie, już się teraz zaczyna rozpylać wszystko, a ja mam alergię na pyłki. I normalnie... Albo ja mam też coś takiego, że jeśli coś się stanie z nosem, na przykład, nie wiem, walnę się w biurko, w łóżko, to psikam jakieś, nie wiem.
Jajo. Ale czy my tu? No. No kurde, no. Co mi zabiło? Na gitara. <laughs> A to jeszcze anuluje im super ataki, no to spoko. Nie. Tutaj jak tak nie będzie spamił wszystkiego, to ty nie wygrasz. Znaczy mam najwięcej, no widać, no 10, no widzicie. Ale tak to widzę, że ta gra jest gniotem. Jest tu gniotem dla pieniędzy. Ja lubię gry Lego, na przykład najlepsze to było Lego Marvel Super Heroes, Lego Star Wars. Na przykład moje ulubione gry to jak Lego Marvel Super Heroes, Lego Star Wars, no jest wygrana. The Complete Saga i jeszcze była, czekajcie, Lego Batman 1 i trójka. Te cztery gry najbardziej lubiałem. Tak to resztę też jako tako lubiałem. Co to są za postacie? Nie wiem, ja Lego Ninjago przestałem śledzić, bo dla mnie to jest po prostu aktualnie jakiś ściek, serio. Kiedyś to było serio, no to akurat mogę potwierdzić, ale teraz to po prostu jest wyzysk i tyle, zamiast skończyć serię, bo Lego widzi, że im po prostu się jako tako, jakby to powiedzieć, przyjmuje ta seria, bo jakby zakończyli, to by im od razu większość fanów by zniknęła. Co niby dla niektórych jest ok, a dla niektórych nie ok. Że po prostu, bo większość firm takich dużych, gdy widzi, że na przykład jest sukces, to go traktują ją jak gąbkę, która po prostu wyciskają z niej jak najwięcej. I gdy będzie już sucha, porzucają ją, albo ją na nowo na przykład zamaczają, nie? Zamaczają, dodając jakieś sezony i tak dalej. Dla mnie powinno się po prostu ten Ninjago skończyć na 16 sezonie i później tego już nie dotykać. Albo nie wiem, na przykład jakieś odcinki specjalne, o. Na przykład, nie wiem, co rok jakieś 3 odcinki specjalne i tyle. A nie traktować tą serię jak, nie wiem, jak jakiś wyzysk. Znaczy to jest wyzysk, no to racja. No. W ogóle też chcę, nie? Zrobić tier listę moich gier na laptopie. Nie? Tier listę gier, które mam. Czy to ze Steama, czy to, nie wiem, z Epica, coś takiego, to ja będę taki zrobić tier listę. Ja tylko troszeczkę... Na razie nie chcę tego robić, bo na razie mam mało gier, więc troszeczkę... Jezus Maria. I w ogóle też jak widziałem sobie niektóre filmy na temat tych gier, to mówią też, że problem w tej grze jest taki, że nie da się, by zobaczyć, co jest na ekranie. I ja to widzę. No jak jakiś iPad Kid, no to racja, no to będzie widział 20 rzeczy, no ale kurde, pa tu wszystko lata, nawet teraz nie umiałem zauważyć, gdzie jest moja postać. Teraz nagle jakieś meteoryty, no. Nie da się w to grać normalnie. Nie da się.
Dobra. Ja nawet nie wiem, ile mam fragów. Co to jest, jakiś knockout? Co ja mam zrobić? Przetrwać? Ej, w ogóle zrobię dla was ankietę. O, pistolet. Co to robi? O, meteoryt znowu. Jej. A to teraz strzelam, teraz biję. I nawet nie wiem, gdzie była moja postać teraz. Jaki to jest ściek, serio. Ile mam minut? O, dostałem osiągnięcie. Zdobądź przydomek topowy brawler 5 razy. 5 razy. Wow, ale i tak w ogóle zwrócę tą grę. Bo ja nie chcę mieć za dużo minut, że ją... Czy w sumie nie pamiętam, kiedy ją kupiłem. Bo jeśli ja ją kupiłem 2 tygodnie, to mi to nie zwrócą. I będę miał ten ściek. Jej. A teraz to mi nawet nic nie dało. Piratowy pirat. Nie, punktowy pirat. No ja czasem myślę, że niektóre te nazwy... Ja chcę wyjść do lobby. Nie wiem, coś ja dostałem i chcę zobaczyć. No przecież chciałem skustomować. No tu, X. Wow. Jezus, ile nowe czapki. Jej, nikogo to nie obchodzi. Ło, jestem smokiem, kajem jestem. <sighs> Chyba wiem, dlaczego było tak źle oceniane to. No i chyba już zaczynam troszeczkę żałować, że to kupiłem. Nie no. O, jej, jetpack mam. Pewno będzie lepszy. Tors. Taki. To ja szybko sobie kustomizuję. Dobra, już. Tak. I to będzie teraz, nie wiem. Zagramy sobie jeszcze 2 mecze i tyle, bo to serio. Albo dobra, jeden, bo chcę do was też zrobić film z Minecrafta trochę. Albo nie, no coś innego. Wiecie? Bo jakby chcesz grać na kompie, nie? To nie da się grać, serio. Nie da się grać na kompie. Bo to jest tak dziwne. Na przykład chyba nawet... I najlepsze, że nie możesz tego zmienić w ustawieniach, że na przykład nie chcesz na W, tylko na spację. Nie da się. Nie, nie. No nie chcę opuścić lobby, ja chcę gotowość.
Aż się boję, ile jest dostępnych graczy aktualnie. O, emotki tu masz. Gdzie? Ale ładny. O, tam jest mój. Tu. Bijatyka. Dobra, czyli mamy się nawalać, tak? Pyk, ale. O kurde, wagon. Jezus. Zginąłem? Nie, nie zginąłem. Wagon będzie jechał? Aha, wagon nagle z góry idzie? Co to jest? Jezu, jakieś dynamity mi tu... O Jezus. O, bus bojowy. Znaczy nie bus bojowy. Dobra, jeden. Drugi. Coś, jakieś dynamity rzucam, Jezus Maria. Dynamit. Dynamit. Nie, o Jezu. Bo ja coś tam pozabijałem, ale... Aha, zabijam nagle trzech. Nie wiadomo jak. Moja. Dynamit. A ja coś wygra... Czemu my jesteśmy jakieś piniata? Czemu my jesteśmy piniatami? Tak się mówi? Nie, mówi się normalnie piniata, ale jak... Czy jak są dwa piniaty? Ale jak mówi się więcej niż dwa. Piniatami? O kury! Bijcie go. Dobra, to jest ostatnia runda. No i tyle. Dziękuję wam. I do następnego. Żartuję, ja to was tak nie zostawię z pustymi rękoma. Nie zostawię was tak. Nie zostawię was tak. No to... No tu widzicie, ile mam godzin, więc to mi na pewno nie uwalą dzisiaj. Nie, ja tą grę kupił, no nie umiem zobaczyć jakby, nie umiem zobaczyć. Bo to jest wtedy, kiedy jakby nie zacząłem w to grać. Tylko, no to możecie zobaczyć mój pulpit jakby. No to gdzie ja mam tu Minecraft? I w ogóle to chciałbym, piszcie w komentarzach, z której te gry, które widzicie tutaj, chcecie odcinek. Czy to z Rubber Bandits, Fortnite'a, nie wiem, nawet FNAFa, z Half-Life'a, Portala, Poppy Playtime, Flashbanda, Baldiego, UCN-a, Buckshota. Jest tego dużo, więc dla was jest wybór. Czy chcecie bardziej straszny, czy bardziej śmieszny? Nie wiem. No, wracając, no to bardzo wam dziękuję za ostatni odbiór mojego odcinka. Nie wiem, może chcecie z Garry's Moda, z Despot Game, może z Cluster Trucka, który jeszcze nie ma tutaj. Coś tam pogramy sobie dzisiaj tak do 30 minut, bo ja tak zawsze robię 30 minut, bo dla mnie to są takie No widzicie, pad nie działa już.
Dobra, najlepsze to miałem wczoraj. Najgorsze w ogóle wczoraj, jak grałem w Minecrafta, nie? Ja tak już mam żelazną zbroję, wszystko, nie? I tam chcę rozwalić spawner od pająków w opuszczanej kopalni, nie? Wszystko dobrze, nie? Tylko właśnie to, że pająk zaczął mnie gonić, nie? Ja się obracam, a to nagle creeper się pojawił. Nie wiadomo skąd, jak i gdzie. Czyli w ogóle, wiecie, co jest dziwne? Że nie wiem, jak widzieliście moje stare filmy, no nie aż tak stare, to były tam mój skin taki, wiecie, taki, jakby to powiedzieć, no, pan, o. To patrzcie, jakiego teraz mi zmienili skina. Wiecie? To jest chyba z jakiegoś youtubera. No to ja muszę zmienić, bo boję się, że zaraz mi, nie wiem, jakieś prawa autorskie dają do tego skina i będzie dupa, a nie film. Nie wiem. W ogóle nie umiem zmieniać tu skinów w tym TLauncherze, więc... Nie wiem, może kiedyś kupię w oryginalnego Minecrafta i wtedy będzie zabawa. Nie wiem, czym się różni niby zwykły Minecraft od tego, bo to i tak to jest Java, Java, więc... Co niby? Dobra. Dobra, 8. Cyk, no i crafting table. No i tak. Jezus, wyrzuciłem to. Zróbmy sobie siekierę i kilof. Na początku troszeczkę patyków. Siekiera i kilof. I teraz z tej reszty zrobimy sobie patyki. Ile? 32. 41, dobra, bo tam jeszcze nie dołączyłem do tego. Więc kopiemy dalej i będzie dużo drewna. I w ogóle ja jestem taki troszeczkę, że wiecie, ja bardziej łażę niż robię domek, nie? Nie lubię robić domków w Minecrafcie. Nie wiem dlaczego. Po prostu jestem bardziej ustawiony na przygodę. Nie wiem, łażenie po jaskiniach, nie wiem, szukanie wiosek, coś takiego, a nie siedzenie w domku, nie wiem, uprawa. Dobra, tyle wystarczy, bo jeszcze na tarczę muszę sobie zostawić. No widzicie, już mamy cały stack. Dobra, krok drugi, zbieranie mięsa. Mięso. Dobra, tutaj. Cześć. Nie, bo wiesz, ja czasem popełniam taki błąd, że idę do jaskini bez żadnego jedzenia, bez niczego. Czekajcie, bo troszeczkę wam ściszę, bo... Czekajcie, język, jest. Muzyka. Muzyka, no na stówę. No to tak na 50. No, macie ciszej. Będziecie mnie troszeczkę lepiej słyszeć. Dobra, idziemy tutaj. Ha, już S? Już mam... Wow! Ej, ale to jest normalny. Ja chyba widzieliście to przed chwilą, więc... Właśnie, nie wiem, jak się czujecie, bo już jest przerwa wiosenna od szkoły, tydzień, a później majówka i wolne, i wakacje, wakacje. Nie, współczuję wam, jeśli ktoś ma zagrożenie. Musicie iść na poprawki. Bardzo wam współczuję. No, bardzo.
Bardzo wam współczuję, jak musicie iść na jakieś poprawki. No ale lepiej, żeby szybko to ogarnąć teraz niż później, wiecie. Na przykład ja miałem taki problem, na przykład z poprawami, że mówię poprawię, poprawę, a później tego nie chcę się poprawiać. No i to jest całkiem zrozumiałe. No bo co na razie dobre, jedynie z czego jaki mam aktualnie problem, to z niczym. <laughs> Nie no, z czegoś by się tam znalazło, ale nie, już nie pamiętam. Jest węgiel! Węgiel aktualnie jest mega potrzebny. Jest tu jakieś więcej? No jest. No i dużo tego węgla. Dobrze, no i już mamy podstawowe przedmioty. Możemy już to spalić i będziemy mieć tak. Na siekierę, kilof. Czekajcie, 14 minus 6, bo to siekiera i kilof to będzie 6. To będzie 8. To będzie 8. I później możemy zrobić z tego klatę albo dwa wiaderka. Powiecie, po co dwa wiaderka? No po to, żeby później na przykład zrobić obsydian czy coś takiego, nie? A na razie zrobimy sobie troszeczkę. Nie no, już bez przesady. Wiecie? No, tyle. No, 5 sekund wystarczy. Dobra, wychodzimy z kopa. A, tutaj jeszcze jest. Nie zauważyłem. Dwa? Dwie rudy żelaza. No. Że później mi nie pisali, że Polski kaleczę. W sumie tak kaleczę i tak kaleczę. No. I w dodatku możecie napisać w komentarzach hashtag Lego Brawl to dziadostwo. O, nie, nie, jakiś konieczny. O, hashtag mine, nie. O, hashtag łóżko. O, napiszcie hashtag łóżko. Bo teraz będę robił łóżko. No ale teraz musimy troszeczkę wziąć. Ile ma to? Nie, tak patrzę, czy... Nie, bo później po 30 minutach to... Ja w ogóle widzę, żeby po prostu robić jakby takie półgodzinne filmy. Nie po na przykład godzinie, które widzę, że wiele razy tak wiecie, i tak jakoś nikt nie ogląda tego do końca, bo kto by chciał patrzeć, jak ktoś gra przez całą godzinę, no godzina urowana. No. I w ogóle witam nowego subskrybenta, który zasubskrybował. I teraz mamy 26 subskrypcji, więc mam dla was takiego, jakby to powiedzieć, nie wiem jak to powiedzieć, o, zakład, że wy dajecie suba, a ja... Nie, nie, nie.
O, że jak wbiję do końca tej wiosennej przerwy 30, a dobra, niech będzie 33 subskrypcje, to zrobię godzinny film o Minecraft, gdzie będę całego go przechodził. Tak do Netheru. O, do Netheru. No, to zrobię taki filmik. Jak tak? Albo zrobię live'a. O, no to zrobimy tak. 33 subskrypcje, będzie live, gdzie będę grał w Minecraft. Będę grał w Minecraft. Pogadam wami na czacie. Nie wiem, jeśli będzie, jeśli na przykład, nie wiem, będzie to jeszcze w środku wiosennej, tak 33, no to spoko. A tak to jak ostatni dzień, to... No, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się później. Widzimy się może w poniedziałek, może, znaczy, może w czwartek. Piu!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.